Drugie wyciskanie. Wyciskanie z powolną koncentryką. Wiele osób pewnie złapie się za głowę i powie, ale jak to wyciskanie z powolną koncentryką? Przecież jak będziesz trenował i będziesz wolno wyciskał, to będziesz wolny na rekordzie, a jak wolno będziesz robił rekord, to go nie zrobisz. Naprawdę? A to, że na przykład Usain Bolt, jak ma 3 biegi jednego dnia po 100 metrów, ćwierćfinał, półfinał, finał. W każdym z tych biegów musi dać z siebie 100%. I jeśli on pomiędzy ćwierćfinałem a półfinałem chodzi do szatni, do łazienki, zjeść coś. Po półfinale znowu musi iść do łazienki, do masażysty, rozgrzać się. Czy jest potem wolniejszy w finale, bo nie biegał sprintem pomiędzy półfinałem a finałem? No nie.
Goni! Jaki będzie rekord? 9,58!
Analogicznie tutaj, jeśli będziemy wyciskać raz w tygodniu, powoli w górę, ale nadal na pozostałych wyciskaniach będziemy pracować nad dynamiką, będziemy robić albo bardzo wysokie ciężary, które po prostu same z siebie staramy się robić szybko, albo będziemy po prostu robić tak zwane speedy, czyli wyciskanie pod dynamikę, to nam ta dynamika w ogóle nie zmaleje.